Cześć, z tej strony Loginek. Witam Was w drugim poradniku Adobe After Effects, w którym pokażę Wam, jak zrobić falowanie napisu. A więc tworzymy nową kompozycję, nazwijmy ją poradnik. Teraz zróbmy nowy solid, niech będzie on o kolorze niebieskim oraz stwórzmy nowy tekst, niech nazywa się on tekst. Dobra. Włączmy caps lock oczywiście. Włączmy Proportional Guide, żeby siatka, która ułatwi nam pracę. Na zaznaczonym napisie klikamy A i ustawiamy za pomocą Anchor Point. Wiecie, musimy wyśrodkować nasz napis. Pole Effects and Presets wpisujemy Wave Warp i te wyszukany przez nas, wiecie, efekt nakładamy na nasz napis. I teraz mamy tu okienko, gdzie ustawiamy jego, no wiecie, gdzie ustawiamy falowanie według własnych uznań. W, ja polecam ustawić ustawienia, które zaraz zaprezentuję. W Wave Height ustawiamy pięć, tutaj ustawiamy pięćdziesiąt, a w kierunku naszego falowania ustawiamy czterdzieści pięć stopni. I teraz nasza animacja naprawdę ładnie będzie wyglądać. Zrobię wstępny render, aby Wam to ukazać. Dobra, a więc nasza animacja wygląda następująco. Wyglą- Wydaje mi się, że wszystko całkiem ładnie wyszło. Jeżeli poradnik Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. To by było na tyle. Cześć!